Nowa Dacia Bigster coraz bliżej premiery. Kiedy polski cennik i otwarcie zamówień? Na te i inne pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku. Dacia, znana z produkcji przystępnych cenowo i niezawodnych samochodów, przygotowuje się do wprowadzenia na rynek swojego najnowszego modelu. Ten SUV klasy C, który ma być większy i bardziej przestronny od popularnego Dustera, obiecuje też zaspokoić potrzeby klientów poszukujących większej przestrzeni oraz wyższego standardu jazdy. Nowa Dacia Duster sprzedaje się znakomicie i w 2024 roku w lipcu znalazła się na czwartym miejscu najchętniej kupowanych nowych aut w Europie. Ale teraz czas już na nowy model. Zakłady produkcyjne w Rumunii są obecnie w trakcie intensywnych przygotowań do produkcji Bigstera. Proces ten obejmuje adaptację instalacji i wyposażenia fabryk do nowego modelu oraz odpowiednie szkolenia. Pierwsze egzemplarze przedprodukcyjne mają zostać zmontowane jeszcze w czwartym kwartale 2024 roku, natomiast masowa produkcja ruszy na pełną skalę dopiero w 2025 roku. Zgodnie z planem zamówienia na Dacia Bigster zostaną uruchomione pod koniec 2024 roku. Jeżeli chodzi o Polskę, to finalne decyzje na temat terminu premiery jeszcze nie zapadły, ale spodziewamy się, że będzie to ogłoszone nieco po premierze cen we Francji. Polski cennik powinniśmy zobaczyć więc w okolicach świąt Bożego Narodzenia. Dla czekających na Bigstera będzie to coś w rodzaju prezentu pod choinkę. Jednym z ciekawszych elementów konstrukcji Bigstera może być rezygnacja z plastikowej osłony na drzwiach, charakterystycznej dla modelu Duster, która była bardziej estetycznym dodatkiem niż funkcjonalnym elementem. Dacia chce zaoferować w Bigsterze bardziej wyrafinowane i funkcjonalne rozwiązania, które będą odpowiadać na potrzeby współczesnych użytkowników, jednocześnie zachowując przystępną cenę, z której tak naprawdę słynie marka. Kiedy dostawa Bigstera do klientów? Klienci, którzy zdecydują się na zakup tego modelu, mogą spodziewać się pierwszych dostaw w pierwszej połowie 2025 roku, zaraz po rozpoczęciu produkcji seryjnej. Samochody będą dostępne u dealerów krótko po rozpoczęciu produkcji, co umożliwi szybkie dotarcie do nowego modelu do szerokiej rzeszy nabywców. Bigster będzie prawdziwym SUV-em zaprojektowanym z myślą o komforcie i długich podróżach. Jak podkreślają przedstawiciele Dacii, nowy model ma odpowiadać na potrzeby klientów poszukujących samochodu przestronnego, z wysoką pozycją siedzenia oraz dużą ilością miejsca w kabinie. Te cechy mają uczynić Bigstera atrakcyjnym wyborem dla osób, które cenią sobie wygodę i funkcjonalność w codziennym użytkowaniu, jak i podczas dłuższych wyjazdów. Wszystko wskazuje na to, że Bigster otrzyma nowy silnik z fabryczną instalacją LPG. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, zobaczymy wersję 120 koni mechanicznych Eco G, a więc benzynowy silnik 1.2 z turbosprężarką i autogazem. Niektóre źródła mówią też o odmianie 150-konnej. Drugi ciekawy silnik to HR18, czyli nowy napęd full hybrid o pojemności 1,8 litra i nieco większej mocy. W Bigsterze będzie miał prawdopodobnie 150 lub 170 koni mechanicznych. Ma on być odpowiedzią na zapotrzebowanie klientów dotyczących większych zasięgów i mniejszego zużycia paliwa. Producent chwali się wewnętrznie dużymi oszczędnościami względem spalania aktualnego napędu. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat tego modelu.